Dobrze, dobra. Dzień dobry, moi drodzy, w ogóle. Właśnie tutaj ja od sąsiada wyjeżdżam, pożyczyłem stara od niego, żeby, kurczę, mieć czym dojechać tam do, te, do starostwa, aby, kurczę, wziąć to dofinansowanie. Yy, chciałbym was powitać w kolejnym odcineczku Rolnika po zawodówce, a my pędzimy tutaj do sąsiada, yy, bo on powiedział mi, że, z, że on też chce pojechać, to jedziemy. Nie ma co. Wrzucimy trójkę. Wreszcie zobaczycie gospodarstwo sąsiada, bo chyba jeszcze nie było pokazywane na odcinku. A więc, <clears throat> więc jedziemy, nie zatrzymujemy się. Tutaj taki większy gospodarz mieszka. O ja pierdzielę! Sarna. Tutaj ładny kombajnik, może kiedyś takiego też się dorobimy. O i proszę bardzo, tutaj sąsiada już widzimy. Zrzucimy na dwójkę. Migacza zarzucimy. O. Dobra, nie będziemy tam wjeżdżać, wjedziemy tylko do tego domku jego. To jest chyba jego domek, w sumie nie wiem. Bo nie wiem, czy ten sar się tutaj zmieści u niego. Dobra, zgaśmy. Okej, tak. Dobra, wysiadamy. O. Okej. Dobra, dzień dobry, witam pana. Dobra, tutaj czysto, nic nie jedzie. Wbijamy do sąsiada. Halo, halo, sąsiedzie! Sąsiedzie! O, coś tam sąsiad robi. Dzień dobry, sąsiedzie!
Dobry sąsiad, dobry, dobry, co tam słychać?
A no, przyjechałem po ciebie.
Sześćdziesiątkę naprawiam.
A, co się zrąbało?
A tutaj dokręcam śrubki.
A, rozumiem. Dobra, sąsiedzie, to <clears throat> ubieraj się tam w coś, czy tak jedziesz, ubrany?
Tak, jadę, ja tak codziennie chodzę. Tylko t- codziennie mam zmia- codziennie se piorę te ciuchy.
Dobra. Dobra.
Suszę w nocy. Do suszarki.
Dobra, dobra. To dawaj, ja tutaj stanąłem, tu przy tym, to jest twój domek, czy sąsiadki?
Nie, to sąsiadki jest.
A, ale stanąłem, tu chyba się nie obrazi. Weź tam se drzwi otwórz po drugiej stronie. I się ładuj. O, widzę elegancko.
O kurde, drzwi nie mogę zamknąć tutaj, kurde.
Zamykaj drzwi.
Klamki nie ma.
Dobra, czekaj, o. Zatrzasły się pewnie. Jak, jak zawsze.
Tak.
Dobra. Ty, ty wiesz, którędy jechać?
Bo ja, bo ja nie byłem.
Um,
Dawno. W prawo, lewo?
chwila, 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 już, już, już mówię, czekaj. Chwilę, bo muszę sobie ten, muszę sobie przypomnieć drogę. Y A, tak, no to w lewo, lewo, lewo. Lewo, lewo.
Dobra.
Na zakład pojedziemy, bo tam na zakładzie to było.
A.
W lewo, tak, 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 w lewo.
Tutaj, dobra.
Tak.
Dobra, i nawiguj mnie, nawiguj.
Weź no, weź no sąsiad, wrzuć tą trójkę już.
No nie... Dobra, wrzucam.
Tylko sąsiad uważaj tutaj, bo zapieprzone jak.
Którędy? Prosto? Gdzie teraz?
Tak, tak, cały czas ulicą. Nie, na polnych nie jedziemy.
Dobra. O kurna. Jakaś...
Sąsiad, weź się naucz jeździć, a nie.
Jakaś wyrwa była.
Kurde, sąsiad, flaka zaraz łapiemy.
Dziury! No dziury są.
Dziury są, tak.
No, no dziury, no kurna.
Płot, płotką mój zaraz wyrwiesz. Cały czas prosto, ja ci powiem. Cały czas prosto. Będziemy na zakład jechali, bo tam na zakładzie y, akurat dzisiaj ma być y, taki pan od y, z, z urzędu.
A że papiery się tylko spisuje?
Tak, on tam spisuje, kto chce w ten, jakieś dofinansowanie i tak dalej.
No dobra. Dobra.
Cała wieś została poinformowana, kto chce dostać dofinansowanie, ten dostaje.
A, no. Kurna, pa sąsiad, jaki tu rolnik mieszka. Widzisz to?
Kurde, na bogato, na bogato. Tutaj widzę, ciężko, kurde.
Ta. Ale zachwaszczone to on ma te pola.
No, jak się nie dba. On pewnie na wakacje wyjechał. O, cały, cały czas ten, tutaj, tutaj.
Dobra, którędy teraz?
No i tutaj prosto i tutaj wjazd koło tych belek jest.
Dobra, widzę. Dobra, nic nie jedzie. G dobra, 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 wiem, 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 wiem.
Tutaj, tutaj w lewo, tak. Migacza.
No
Tam prosto, tutaj się tak zatrzymaj, koło kombajnu.
Dobra, tu zawiniemy. Kurna.
Dobra, no to co? No to lecimy po dofinansowanie.
No, no. No tam zaraz, moi drodzy, załatwimy tutaj wszyściutko.
Tutaj burtę można otworzyć jeszcze, kurde.
No, widzisz, pierwsza klasa. Dobra, tam y, nie, zgaś nie będziemy zgaszać, ty. To cho, idziemy tutaj chyba do, w ten domek trzeba wejść. O, ten, no. Dobra, moi drodzy, to ja <clears throat> nie będę wam przedłużał. Y, króciutkie cięcie. O, dobra, sąsiedzie, pieniądze odebrane. Wsiadaj do stara.
Mogę się przejechać, sąsiad?
Kurna, wiesz, ja się boję. Bo jeszcze mnie sąsiad opierdoli. Ten, wiesz.
Za co?
Ten tamten, no. Jak on mu? Marek miał. Czy jakoś tak.
Za co on ten? Tu kawałek daj się no przejechać, kawałeczek.
No sąsiad, nie mogę, bo sąsiad by mnie zabił. Już mnie wyganiał z podwórka z tym, tym starym. Rozumiesz, jaki hachmynt?
To jest stary złom.
No stary złom, ale jakoś jeździ, nie?
Odkupię go kiedy, może od niego to... Dobra, sąsiad na pełnej się wbijaj tam.
Kurna, no czekaj, trzeba zgodnie z ruchem jeździć, nie?
To stary, stary jest. To, to, to na tego, to zawsze mandat idzie na właściciela pojazdu.
Wiem, wiem, ale wiesz, lepiej, żeby nie dostać mandatu, bo jeszcze mi się dostanie. Dobra,
Weź no, przyspiesz kawałek.
no kurna, nie mogę, ty, tu jest ograniczenie prędkościowe. Do trzydziestu, ja już jadę czterdzieści jeden. Jak tu pały będą, to mnie zachachmycą.
Auto to chyba z pięć dych czy sześć jedzie.
siedemdziesiąt leci.
No to gościu, przyspiesz kawałek.
Nie mogę, za...
Poka moc tego starego złoma.
Dobra, do miasta przyspieszę i cyk, czwóreczka i ogień na pełnej.
Sąsiad to stary złom jest.
Ale jakoś jeździ, nie?
Czego ty się boisz? Jakiegoś starego, starego dziada się boisz.
Ale wjeżdżamy już, kurna, sąsiedzie, wjeżdżamy do mia-
Starego dziada. No tak, ale boisz się starego dziada, kurde.
O, dziad, jaki dziad, nie? Sąsiedzie, ty tam do mnie zaraz na, na pługowanie przyjedziesz.
Tak, tak, to dobra, to tutaj mnie wyśleć, dobrze.
Dobra.
Dzięki, są dzięki sąsiad.
No, no, na razie.
Dzięki sąsiad, trzym się, trzym się. Do zobaczenia zaraz.
No, czy... No dobra, cześć, ja pójdę i poje... Dobra, cześć, cześć. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Oddać sąsiadowi auto. Kurna, dwieście czternaście tysięcy. Cudowne. Cudownie mieć tyle na koncie. Ach, fajnie. Kurde. Ech, super. Dobra, moi drodzy, ja bez dłuższego przedłużania oddam szybko tam sąsiadowi, bo sąsiad nie chce być nagrywany. Yy, więc chwilka przerwy. Uwaga. No i to do zobaczenia. O, dobrze, moi drodzy, ja tutaj wróciłem na pieszo na gospo. Tutaj widzicie, troszeczkę chwastów urosło, ale to nic. Posiewak zgnik-, zniknął. Ech, dobra, wsiadamy do tego Zetora Turbo. Tam do sąsiada, by, znaczy sąsiad do mnie przyjedzie tam, gdzie robiliśmy akcję kukurydzę z pługiem. Tam do mnie powinien przyjechać. E, bardzo dziękuję, e, bardzo dziękuję serdecznie za odebranie tak dobrze ostatniego odcinka z takimi leciutkimi timelapsami. E, w dzisiejszym odcinku też będą zawarte przy właśnie, e, pługowaniu. Myślę, że będzie wam się podobać. Ale my tutaj do góry trójkę wrzucamy. Koguty odpalamy. Kurde, jedziemy. Tam sąsiad powinien już coś tam wyjeżdżać, coś tam teges, coś tam mi mówił.
Bo dzwonił do mnie, jak dochodziłem, no byłem, no oddałem w sumie tego y, stara, już do mnie zadzwonił, że on już wyjeżdża. Dobra. Migacz zarzucony. O kurna! Przepraszam pana. Jezus Maria, prawie bym przydzwonił w niego. Ja pierdzielę. Kurna, ciekawe, czy sąsiad jedzie, bo ja na razie go nie widzę. A patrz, jaki ten sąsiad taki bogatszy już. Ma takie ładne krówki, kurde. To się chyba od niego przydało kupić. To są byki chyba. A to może byka jakiegoś byśmy se wzięli. A to się zobaczy później. Ale jak na razie to ciśniemy. Z grubej rury. I patrzcie, co kto przed nami jedzie. Aż wrzucę czwórkę. A to chyba sąsiad rajdowca. Jedzie. Tak, to jest sąsiad. No, tak, dokładnie, to jest sąsiad. Nasz sąsiad. Dobra. Obrót. Czekaj, ja mu powiem. E, sąsiad, stój! E, ś! Stój, sąsiad! Halo, sąsiedzie!
No co tam, co tam?
Za mną pojedziesz, dobra?
Z tobą!
Za mną!
Z tobą, dobrze.
Za mną, za mną, za. Tylko se tego pługa, tego rozłóż.
Już.
Y, ja tutaj wsiądę.
Kurde, sąsiad, żeś tu wjechał tym swoim gigantem i teraz.
O kurna, gigantozaur. Weź daj do przodu, dobra.
Ja tutaj, kurde, manewruję. Kurde. Coś mi ten pług chyba orać nie chce. Chyba za, za, za wysokie zawieszenie dałem.
Musisz go rozłożyć chyba.
Tak. Dobra.
O, dobra.
Dobra.
Zetor weszedł na obroty i teraz idzie robota.
Kurde, sześćdziesiątka coś się poci.
Zetor daje radę.
Sześćdziesiątka też, też.
Kurna. Czekaj, będę... Dobra, wrzucę mu taki bieg. Tam ostrożnie, sąsiad, bo mój to ciężko ma z tym.
Kurde, raz, dwa, trzy. Mój to ci się pięć na godzinę więcej nie idzie. Nie ma siły.
O, dobrze sąsiedzie. Dzięki tam za pomoc. Dzięki za pomoc.
O, gdzie ty tam spoko?
Y, ile tam kaski chcesz?
No, spoko, spoko. Sąsiad, żadnej kaski. Przyjedziesz do mnie za niedługo na kukurydzę, to się odwdzięczysz.
Dobra, dobra, cześć, miłego dnia.
No, siemanko, wzajem.
Na razie.
No, cześć.
Kurczę, moi drodzy, miliutki ten sąsiad. Pole zaorane z sąsiadem. Taki, taki człowiek to jest złoto normalnie. A jest cudowny chłopak. Na piwo nieraz z nim byłem. Jest super. My tutaj sobie wrócimy na naszą gospodarkę. Mamy dwieście czternaście tysięcy na koncie. W następnym odcinku albo będą siewy, albo prawdopodobnie pojedziemy zobaczyć sobie jakieś nowe ciągniczki, które może kupimy jakiś nowy, nowszy nabytek. Na pewno coś nowszego niż Zetor. No, dziękuję, że pan mnie przepuścił. Dziękować, podziękował. A więc wracamy. Wracamy na gospę. Tam sąsiad pewnie też jedzie na gospę. Może go tutaj jeszcze zobaczymy. Nie, jednak nie. Ten rajdowca już chyba pojechał. No i zajeżdżamy na naszą gospodarę. Pługa se odstawimy. Kiszonka już jest prawdopodobnie sfermentowana, bo miesiąc minął, więc chyba powinna być git, ale jeszcze ją trochę zostawimy pod blandeczką. Dobra. Tu jeszcze mamy kiszonkę w belkach, oczywiście. Więc tutaj prasa, maskar, górki, rozsiewacz. Rozsiewacz też będziemy w następnym odcineczku używać. Tak, w następnym odcinku pewnie będą, tak, siewy prawdopodobnie, znaczy może i nie, może tak, zobaczymy. W sumie nie wiem. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Koguta jeszcze zgasimy. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!